Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Arek Wrzosek, moim rozmówcą, cześć Arek.
Cześć.
No i co, w związku z tym, że napisałem książkę o Różalu, to teraz robię taką serię wywiadów z zawodnikami bądź ludźmi ze świata sportu walki, którzy tego Różala trochę znają. Dzisiaj padło na Arka Wrzoska. I takie pierwsze pytanie, jak, jak dobrze znasz się z Różalem?
E, tak przyzwoicie w miarę, no bo no, znamy się, rozmawiamy co jakiś czas e, i jak się widzimy, no to, to też dużo rozmawiamy e, i Marcin często się do mnie odzywa też przy okazji moich walk i też w sumie nie tylko. Mamy e, takie samo podejście do wielu spraw i, i taki sam, e, jakby takie same, na końcu języka mam bardzo proste słowo, poglądy i, i często się nimi wymieniamy. No, no i to, to tak, no. Także no mam, jestem w stałym kontakcie z Marcinem.
Pamiętasz y, moment, kiedy pierwszy raz o nim usłyszałeś bądź go poznałeś?
Tak, oczywiście, pamiętam dokładnie. Słuchaj, to było tak, że to była któraś, on chyba pierwszy raz walczył wtedy na K S W. I ja jako tam młody człowiek się interesowałem tymi sportami walki i no na pewno każdą galę K S W oglądałem i pamiętam jego pierwszą walkę i yy, pamiętam yy, chyba pierwszy w ogóle raz w życiu zobaczyłem, jak on wygląda na trailerze do tej walki. I tam też tak w, w taki w, w sposób typowy dla siebie się wypowiadał na tym trailerze i tak jakoś przypadł mi do gustu wtedy i pamiętam dokładnie właśnie ten moment, dlatego.
Mieliście okazję trenować kiedyś razem?
Nie, akurat trenować nigdy nie mieliśmy okazji razem. Kiedyś w sumie około, tak około treningowo, ja kiedyś prowadziłem w Pucku seminarium, Mariusz, Marciu, Boże, Marcin wpadł, posiedział, pogadał ze mną. To była nasza chyba, to był nasz chyba jedyny raz na sali razem, ale, ale no, po prostu się minęliśmy z, z poziomem sportowym i formą, tak mi się wydaje. No bo jak Marcin był w swoim szczytowym, no to ja nie nadawałem się do trenowania z nim, a jak ja teraz jestem, no to Marcin już też raczej średnio trenuje. Znaczy nie mówię, że średnio trenuje, ale no trenuję chyba już tylko dla zdrowia, a nie, nie żeby się z takimi zawodnikami jak my <laughs> napierdzielać co tydzień.
No właśnie, gdyby doszło do waszej walki, tak zakładając, że Marcin byłby w sztosie i ty w sztosie, czyli trochę te lata trzeba było tam pozmieniać w rubrykach, jaką taktykę na walkę byś przyjął?
Bałem się, że zapytasz, kto by wygrał. E, jaką taktykę?
No, nie, chyba nie trzeba by było y, też być filozofem, żeby się domyślić, y, co będziemy robić.
Kopałbyś po nogach.
Myślę, że tak. Myślę, że kopałbym po nogach, chociaż Marcin zawsze miał tą taką pozycję bardziej tajską i ta przednia noga mu często chodziła wysoko do góry, nie byłoby łatwo mu tej nogi okopać, to na pewno. Wydaje mi się, że tak, że boksowałbym. Jestem wyższy, mam też dystans. No, myślę, że no to by była taka typowa walka dwóch zawodników wywodzących się tak oryginalnie z boksu tajskiego, no bo mimo, że toczyliśmy wiele pojedynków obydwaj w kickboxingu, no to zaczynał Marcin od boksu tajskiego, tak jak ja, zresztą kiedyś chyba nie było nic więcej i myślę, że byśmy sobie dużo kopali i się bili. No i może jakiś Marcin też pokazywał, że wie, co się dzieje w parterze, może byśmy się próbowali przewrócić. Kurde, ciężko powiedzieć. Dużo rozwiązań.
No, Różal zasłynął też nie tylko z walk, ale też ze swoich wypowiedzi na temat różnych zagadnień, ludzi, środowisk. Są jakieś takie wypowiedzi, które szczególnie zapadły ci w pamięć?
Stary, to jest kompilacja, myślę, na godzinny materiał, albo lepiej, nie? Jego wypowiedzi. No, no na pewno z takich ostatnich, to, to chyba taka, która się największym, najbardziej szerokim echem obiła, to o Popku. No bo Marcin się nie pierdolił w tańcu. No ale w sumie nie pierdoli się w tańcu na każdy temat. Także no każda jego wypowiedź to jest, wiesz, to jest po prostu to, co przyniesie ślina na język i za to ja go bardzo szanuję, bardzo. Bo nawet wielu rzeczy, które on powiedział publicznie w internecie, może, no nie wiem, no ja bym się może powstrzymał. No ale Marcin jedzie ze wszystkimi i mi się to podoba, że jedzie do spodu. Jak należy.
Zgadzasz się z większością z tych wypowiedzi?
Tak, raczej z większością, no. Nawet jak nie ze prawie wszystkim. No jest bardzo radykalny w swoich poglądach. Nie przypominam sobie raczej teraz, tak jak staram się przypomnieć coś na szybko, z czym bym się nie zgadzał. Raczej, raczej to też no, tak, są takie też proste rzeczy. No, mówię o prostych rzeczach, nie o jakichś skomplikowanych. Marcin mówi, nie jest wariatem, e, inaczej. Nie jest chory psychicznie, ale jest wariatem. <laughs> I mówi raczej o rzeczach takich, po pierwsze przyziemnych, które nas otaczają i spotykamy się z nimi na każdym kroku. No i, i, no i no to jak się tutaj nie zgadzać? No, nie mówię o fizyce kwantowej czy tam o innych rzeczach, nie filozofuję, nie udaję znawcy, tylko mówię o, po prostu o życiu i o, o, o systemie.
Zapadła ci jakaś jego walka szczególnie w pamięć? Albo jest taka walka, z której najbardziej go kojarzysz, która od razu ci się kojarzy z jego osobą?
No na pewno walka z tym, z Fernando Sancho Forte.
Z... Która jeszcze taka? No z Erolem na pewno też. Taka dla mnie przykra walka. <laughs> Z Pudzianem, no to tak Grahamem.
Która z Grahamem w M M A czy w D S F-ie?
W sumie no bardziej mi się podobała ta w D S F-ie. No wiadomo, no, kickboxing. Eee, nie mam jakiejś takiej chyba szczególnie jakiejś takiej, wiesz, no z, z Pudzianem to też takie duża jego wygrana. Eee, no, no przede wszystkim, no myślę, że narodowy przede wszystkim. To jest takie pierwsze, co mi się z nim kojarzy. No stary, no zrobił rekord w nokautu w walce o pas, w szybkości nokautu. Został mistrzem wagi ciężkiej, nie chciał być mistrzem wagi ciężkiej, pokazał, że w ogóle tego nie interesuje. Także no, to myślę, że taka, tam było najwięcej takich rzeczy ciekawych dookoła w tej walce. A, no dobra, przepraszam. No to nie, muszę cofnąć, no bo mi się teraz przy, przy, przypomniała e, walka od zawsze, którą jakby, która mi się z nim kojarzyła za mocno, no to z Łukaszem Jaroszem. Na tym turnieju, to było chyba w Nowym Targu, K jeden.
Mhm.
No to to zdecydowanie ta walka, no bo ona była, ona też miała jakąś historię, bo to był finał turnieju e, i to Marcin był mocno rozbity, a jednak walczył do końca, no to nie, dobra, to ta walka, ta walka mi się tak najbardziej od samego początku z nim kojarzyła.
Za co najbardziej go cenisz?
No już to, co powiedziałem, no, że się, że nie pierdoli się w tańcu, jedzie ze wszystkimi równo i jest taki, no, no jest wariat, no. No mówię, jeśli chodzi o tą książkę, to tam na pewno będzie tyle rzeczy, bo to jest, ja sam wiem o jakichś historiach z nim związanych sprzed lat, które, które są ciekawe, nie? Więc na pewno tam będzie no, ta książka ciekawa. Cenię go za cały jego, tako za osobowy, za takiego, za to, że jest takim, wiesz, no taki kurde, no jak my. <laughs>
Wracając jeszcze do walki z Erolem, tak mi się przypomniało, to powiedziałeś, że miałeś rozdarte serce w tej walce. Czy na, tak szczerze, czy Różal powinien w ogóle wziąć to starcie z Erolem na tamten moment jego kariery i w, tamtych, w tamtym okresie, czy nie, jak sądzisz?
Mm, wiesz, jak ja się dowiedziałem, trenując z Erolem, wiedząc w jakiej jest formie, mimo że nie w najlepszej, ale nadal, i dowiedziałem się, że ta walka będzie w ogóle historycznie, bo też pierwszy raz w K S W, nie w M M A, no to no wiedziałem już, że no Marcin, kurde, z całym szacunkiem, ale na tamten moment to już z Erolem miał małe szanse, no bo Erol to jest, Erol to jest zawodnik taki, że no, wstanie z tak zwanej kanapy i się napierdziela. Marcin zawsze To była też jego taka przewaga w tych walkach, że, że się nie boi się napierdala, no ale no Errol też taki jest. To tutaj w takim razie muszą, jeśli jest dwóch takich samych gości, to inne rzeczy muszą robić przewagę. No a tutaj więcej rzeczy jednak po stronie Errola, przede wszystkim zdrowie. No Errol to jest, mimo że nie prowadzi się najlepiej, to jest jeszcze no nie aż tak i kurczę wyeksploatowany. Dobra, jest wyeksploatowany, no ale Errola nic nie boli, ja znam go z sali, naprawdę. On nie chodzi do żadnych fizjoterapeutów, do lekarzy, nic go nie boli, yy, wiesz, sparuje bez szczęki, kurwa, no jest odporny na ból, yy, można go bić kijem i także no wiedziałem, że tu będzie duży problem Marcina, bo też wiedziałem, no chyba to też nie była tajemnica, no że Marcin po prostu jest pokontuzjowany z każdej strony. Więc no rozdarte serce, no że wiesz, ja miałem też, odmówiłem, że tak powiem, Errolowi, mimo że on jest ze mną zawsze, ale mnie zrozumiał, zachował się normalnie, stania w narożniku, no bo nie chciałem, no bo też Marcina bardzo lubię, nie chciałbym komuś krzyczeć, żeby bił Mar- kolegę, nie? Bo to jest takie niesmaczne. No, no wie, raczej jak Errol tą walkę miał, znaczy jak tą walkę Marcin miałby z Errolem dostać w M M A, no to tutaj spokojnie. Myślę, żeby sobie poradził. Ale no wiedziałem, że w kickboxingu może być ciężko, no z uwagi na wiele właśnie czynników. No nie na to, że Marcin nie jest na poziomie Errola, no bo no, też walczył na wysokim poziomie. Właśnie z uwagi na wiek i zdrowie i w eksploatację, e, no. Ale fajnie, że wiesz, to była jego ostatnia walka i fajnie, że stoczył z takim zawodnikiem, no bo Errol to jest wielkie nazwisko. Myślę, że... <laughs> Sorry, taki ten... Myślę, że...
Powiedz Różalowi, że to jest jego ostatnia walka była.
No do tej pory. No do tej pory była ostatnia, no może coś jeszcze będzie, no ale no ogólnie chciałem zakończyć karierę w walce z zawodnikiem, takim zawodnikiem jak Errol. Wydaje mi się, że nazwisko chyba, no Pudzian jest większym nazwiskiem u nas w kraju, na świecie też może niż Errol, no zdecydowanie. Dobra, no to nie, dobra, to cofam to, co chciałem powiedzieć.
Oprócz sportu walki i jakimikolwiek rzeczami związanymi ze sportami walki, macie z Różalem jakieś wspólne hobby, zainteresowania, pasje?
Eee, no ma...
No on piłki nożnej nie, nie lubi.
Nie lubi. No to ja właśnie nie wiem, co tam w książce powiedział o tych zamiłowaniach, zamiłowaniach, zamiłowaniach piłkarskich.
No jest jedna sytuacja gdzieś tam, gdzieś tam.
Eee, wiesz co, no myślę, że no tak, ja kiedyś dużo strzelałem. Jeździliśmy, mieliśmy paczkę znajomych, jeździliśmy na strzelnicę. Dużo, jakoś teraz no, brakuje czasu i nie tylko mi, bo nam się posypała ekipa do strzelania, ale no myślę, że to z takich rzeczy. No widzę, że Marcin się e, polityką <laughs> interesuje. Ja trochę też. E, staram się być na bieżąco, być świadomym wyborcą przede wszystkim. Myślę, że Marcin jest. E, no o tych poglądach już wspominaliśmy.
No myślę, że walka z systemem to jest taki, to jest taka nasza rzecz, która, <laughs> która może być i mojego, i moim hobby.
Dokładnie, także co, szanowni państwo, zapraszam wszystkich na książka różala kropka p l. Kupujcie, czytajcie, będzie się na pewno działo. Dziękuję Ci bardzo, Arek.
Dziękuję bardzo.
Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.